Panie profesorze, chciałabym jeszcze dopytać, jakie mogą być korzyści wynikające z kompleksowej opieki w ramach Lung Cancer Units?
No, przede wszystkim to są korzyści, które płyną dla pacjenta, prawda? Dlatego, że pacjent, jak to się mówi, jest odpowiednio zaopiekowany, to znaczy nie oczekuje zbyt długo na podjęcie diagnostyki, na postawienie rozpoznania, na ocenę stopnia zaawansowania choroby i następnie na wdrożenie odpowiedniego leczenia. Czyli to jest ten cel, który jest jakby nadrzędny. Ale patrząc dalej, no to również kryje w sobie dodatkowe korzyści, ponieważ udrażniamy system opieki zdrowotnej, ponieważ pacjent, jeżeli jest skierowany w odpowiednie miejsce i odpowiednio szybko, nie musi mieć powtarzanych badań, ponieważ te badania są przeprowadzone w ośrodku, których wiarygodność jest największa. To jest pierwsze. Drugie, w związku z tym więcej zwalnia się miejsc dla innych pacjentów, a ponadto, jeżeli ta diagnostyka przebiega w sposób odpowiedni i bez tych zacięć, które polegają na powtarzaniu badań, co wynika raz z powiedzmy niewłaściwej diagnostyki, dwa, nie, badania nie muszą być powtarzane ze względu na zbyt długie przedziały czasowe pomiędzy kolejnymi wizytami, to automatycznie istnieje możliwość zorganizowania badań dla innych pacjentów, a tym samym również obniżamy koszty diagnostyki i leczenia pacjenta. Czyli raz, jest to zdecydowanie największa korzyść dla chorego, a dwa, również korzysta z tego sam system, ponieważ staje się bardziej przepustowy i koszty tej diagnostyki i leczenia są obniżone.